Witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałbym Was zachęcić do obejrzenia mojego materiału, jakby można powiedzieć już trochę cyklu w tematyce jakichś popularnych zawodów albo zajawek, można tak powiedzieć, bo to czasami zawód nie oznacza stricte jakąś tam wyuczoną kwestię, tylko bardziej zajawkę, tak? Bo nie zawsze potrzeba skończyć mądre szkoły, żeby coś robić w życiu, tylko czasami to się ogarnia w ramach zajawki, satysfakcji, po prostu talentu i tego typu rzeczy. Jeżeli Wam się spodoba materiał, to oczywiście zachęcam. Prawy dolny róg, suby. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć trochę o możliwości, o przyszłości związanej z chęcią zostania programistą, tak? Trochę dzisiaj dmucha, <laughs> ale postanowiłem, że i tak nagram ten materiał, mimo tych, chyba że na mnie drzewo spadnie, to będzie koniec. Programista to jest chyba najbardziej przyszłościowy zawód w obecnej sytuacji, który powoduje to, że po pierwsze możemy żyć, funkcjonować niekoniecznie na etacie, ale oczywiście też, ale możemy funkcjonować zewnętrznie, outsourcingowo. I to powoduje to, że możemy działać, funkcjonować z dowolnego miejsca na świecie, na ziemi i po prostu czerpać z tego korzyści, ponieważ zapotrzebowanie na programistów jest gigantyczne. I takie pozostanie, ponieważ świat e-commerce'owy, IT idzie w tą stronę, żeby jeszcze te zapotrzebowanie podkręcać, więc jeżeli lubisz siedzieć za komputerami, masz talenta, można powiedzieć, trochę matematyczne i trochę dłubania i chcesz przejść jakieś kursy, nawet nie chodzi o to, że trzeba jakieś studia skończyć, bo to po prostu można się tego nauczyć samemu. Kodowania i tam różnych języków, które są jakby istotne w ramach programowania, tak? I tu jest początek do tego, że to jest idealny punkt wyjścia do tego, żeby zarabiać naprawdę bardzo przyzwoite pieniądze, robiąc tak, jak chcesz, kiedy chcesz, jak chcesz, tak? Kiedy ja startowałem, a może byłem za głupi <laughs> po prostu, nie wiem, ale jakoś nie było tego, jeszcze tego tematu tak rozciągniętego. A dzisiaj właściwie punktem wyjścia jest właściwie, że musisz zatrudnić programistę, żeby ci coś zakodował, zrobił, zaprojektował i pytanie tylko brzmi, czy jest dobry, średni, czy bardzo dobry. I dlatego chciałbym jakby przedyskutować też ten temat, ile zarabiają programiści. Według informacji, które zaciągnąłem, tak Można powiedzieć, przeciętny programista zarabia od 4000 do 8000 zł netto. Co samo w sobie nie jest słabym tematem, no bo tylko programista wie, ile poświęca czasu na daną realizację czy dany projekt, tak? Więc jeżeli zarobisz, no załóżmy tą górkę, 8000, to są bardzo sympatyczne pieniądze tak naprawdę. Bo nikt cię nie sprawdzi, <laughs> ktoś ci daje zadanie do zrobienia tak naprawdę, a ciężko zakładać, że prezes będzie wiedział, jak to zweryfikować i sprawdzić, skoro dał ci zadanie, a ty je zrobisz, tak? I to jest mniej więcej jakieś 21,5%, tak? Kolejne 13% to między 12 a 16. Robi się sympatycznie, tysięcy złotych oczywiście. I cała reszta zarabia powyżej 16 tysięcy. Oj, dmuchnęło. Czyli to są naprawdę gigantyczne pieniądze. Jak coś jesteś młody, fajny zajawkowicz i osiągnąłeś tego typu wiedzę albo wyszkoliłeś się i zrobiłeś tego typu kursy, nie wiem, nauczyłeś się czegoś tego wszystkiego, to ja sobie nie wyobrażam, że po prostu to są gigantyczne pieniądze tak naprawdę. Jak możesz na luzie robić pewne rzeczy, które są na przykład zewnętrznie nieweryfikowalne, tylko rozliczają cię z tego, co zrobisz. Jak zrobiłeś to dobrze, to dostajesz wypłatę, tak? No chyba że pracujesz na etacie, no to wiadomo, to wtedy siedzisz tam i dłubiesz całymi dniami w tego typu kwestiach. Jeżeli chodzi o to, jak to wygląda właśnie B2B, Junior Specialist może liczyć na jakieś tam 6 tysięcy, 7 tysięcy. Średni programista, już tak skok wyżej trochę, jakieś 11-13, a senior 16-18. Oczywiście to wszystko determinuje też miejsce, w którym pracujesz, bo inaczej zarabiasz w Warszawie, a inaczej zarabiasz, nie wiem, powiedzmy w Sanoku, tak? Choć, tak jak wspomniałem wcześniej, oczywiście to w głównej mierze to wszystko zależy od zadań, które dostajesz i gdzie je realizujesz, ale to wszystko się odbywa online właściwie, więc to chyba raczej nie polega na tym, żeby siedzieć gdzieś tam za biurkiem 8 godzin i wyciągać z tego tytułu swoje profity. Tylko i wyłącznie, generalnie raczej mi się to wydaje, że odbywa się, że nie jestem programistą, dlatego tak mi się to, ale znałem kilku, bo zatrudniam w ramach jakichś tam akcji, które sam kreuję w ramach poprawek, czy tam innych modyfikacji w sklepie.
Dlatego mam jakąś tam wiedzę i po prostu to jest praca raczej, która powoduje to, że łatwo jest ją wykonywać zdalnie, tak zwyczajnie. I można sobie ją tak, można powiedzieć, lukratywnie ogarniać zewnętrznie. Nieważne, czy to jesteś w Chorwacji, czy jesteś gdzieś tam, zależy jaki masz pomysł na życie. Oczywiście też programiści są potrzebni w korporacjach, gdzieś tam, gdzie siedzą całymi dniami i odpowiednie pieniądze z tego tytułu wyciągają. Tu nawet, tak jak wspomniałem wcześniej, tu nie ma znaczenia wykształcenie tak naprawdę, tylko talent i chęć do tego, jak się w tym temacie ogarnąłeś i znalazłeś i co potrafisz zrobić, bo zaraz chyba odlecę. Jeżeli się okaże, że jesteś naprawdę wybitnym specjalistą, to sky is the limit. I tu już nie będzie, że ty zarabiasz 15, tylko zarobisz 50 tysięcy, tak? Jeżeli jesteś specjalistą wybitnym od danego softu, czy tam jakiegoś tam programowania, jakiejś tam wąskiej specjalizacji, gdzie jest na przykład trzech czy czterech gości na świecie, już może przesadzam, powiedzmy w Polsce, którzy ogarniają ten temat. Według tych informacji, które posiadam, to programiści to głównie są młode osoby, tam w przedziale 25-34 lat i po prostu ogarniają ten temat na zasadzie pasji. I na tym to polega. I generalnie, jeżeli mógłbym się urodzić ponownie i zacząć <laughs> wszystko to, co zacząłem teraz, to bym chyba został programistą, dlatego że dla mnie to się wydaje obecnie jeden z najbardziej ciekawych tematów, które można ogarnąć samodzielnie w momencie, kiedy lubisz siedzieć za komputerem, a nie na przykład jeździć Uberem. Więc nie krytykuję, <laughs> ale jeżeli wolisz ten wybór i tę sytuację i to cię jara, w sensie, że siedzisz za komputerem, to czemu na tym nie zarabiać tak po prostu? Fajna sprawa. Nie zajmowałem się tym, tylko tak zwyczajnie krótko, analitycznie podeszłem do tematu. Wydaje mi się, że dla wszystkich młodych ludzi, którzy nie boją się komputera i mają trochę zmysł matematyczny i w ramach kodowania i robienia innych tam rzeczy, siedzenia, dłubania i projektowania, szukania tam rozwiązań, które mogą spowodować, i to nieważne, czy to chodzi o aplikację, czy chodzi tylko o zwyczajne programowanie jakichś tam kwestii związanych z sklepami czy z innymi instytucjami, ale tutaj popyt zawsze będzie. To jest dla mnie number one, jeżeli chodzi o swoją przyszłość dla kogoś, kto lubi siedzieć za komputerem, ale nie chodzi o kwestię gamingową, tylko i wyłącznie, że stara się po prostu ogarniać tematy bardziej ambitne, które mogą mu przynosić profity. Dlatego zachęcam do tego typu rozwiązania wyjścia życiowego, ponieważ tam leży kasa po prostu zwyczajnie i bezrobocie nie grozi w <laughs> najbliższych chyba 100 latach, tak mi się wydaje, chyba że pojawi się coś nowego, co mnie zaskoczy, ale generalnie wydaje mi się, że to jest sytuacja, która będzie dominowała i rozwijała się i nie ma szans na to, żeby to wywrócić. Jeżeli Wam się podobał mój materiał, to oczywiście zachęcam do subów, pojawiło się okno. A jeżeli tylko oglądaliście, to dzięki, pozdrawiam.